Ciężko i przyjemnie, czyli udanie.
Ciężko, ale od początku do końca równe tempo narzuciłem. Tak naprawdę to było walka z samym sobą.
Scenariusz zawsze jest ten sam, Piotrek szybciej pływa na rowerze, też ma przewagę i zawsze gdzieś na tym biegu tam gdzieś tam rzuca mięso pod nosem, jak go mijam.
No pierwszy raz jestem w takiej sytuacji, że biegnę, a przede mną jest pilot na rowerze.
Mi najbardziej odpowiada to, że jest już wrzesień i w końcu troszeczkę temperatura odpuściła, więc można było się pościgać tak naprawdę na pełnym ogniu już bez słońca.
Sprawdzałaś temperaturę, jaka jest dzisiaj?
Lepiej niż w ubiegłym roku, zdecydowanie. Ja na przykład poprawiłam swój czas o 10 minut na 1/8.
Najważniejszy jest fun, bez żadnego zadęcia, bez spiny, po prostu startujemy, bawimy się. To jest w tym wszystkim najważniejsze.
Mrągowo, piękne miasto, pogoda dopisała w tym roku, jest niesamowita trasa, przepiękna organizacja, rewelacyjna.
Bardzo mi się podoba. Na Mazurach mi się zawsze podoba.
Są kibice, którzy nie startują, nie mają nic wspólnego z triatlonem, ale przyjeżdżają po prostu, bo słyszeli, że jest fajnie.
Tutaj bieg w ciszy, w cieniu, to jest super i tak było i w Lidzbarku, i w Chełmży. Ja w Mrągowie też pracuję, więc znam to miasto, bardzo się cieszę, że sezon się kończy właśnie tutaj, no bo się czuję jak w domu i cieszę się, że Że mogłem prawie przed swoją publicznością, bo trochę osób tu znam, przybiec trzeci, przybić piątki. Super, bardzo się cieszę dzisiaj.
Wszystko dopisało, piękna pogoda, piękna trasa. Na zakończenie sezonu miły uśmiech losu.
Dużo takich małych górek, które może pojedynczo nie wydawały się jakieś ciężkie, ale sumarycznie na całych 90 km się dawały znaki.
Kochamy kończyć zawody w Mrągowie, bo tu jest niesamowity klimat i już nie możemy doczekać się przyszłego roku. <laughs>
Organizacja mi się bardzo podoba, wolontariusze też się świetnie spisują zawsze. Także myślę, że z roku na rok będzie jeszcze na pewno coraz lepiej. Także wszystkim, wszystkim polecam.
To świetne podsumowanie sezonu sportowego w Mrągowie 2018, Triathlon Energy Lotto, także wszystko się wspaniale udało, wspaniała pogoda, wspaniały nastrój, wielka rywalizacja, kilkuset uczestników, o to właśnie chodzi. Także świetna impreza, liczymy, że co roku będzie takie podsumowanie tych edycji u nas w Mrągowie, na co serdecznie już teraz zapraszam.